Lew, magia słońca, wzniosłości, potęgi osobistej i manifestacji. Żywioł, ogień, planeta, słońce, natura, twórca, lider, władca energii, dawca światła. W czym lew jest najlepszy w magii? Lew to znak królewski, który emanacją i autorytetem energetycznym potrafi zmienić przestrzeń. Jego najmocniejsze pola, magia solarna, manifestacja, wzrost, przyciąganie. Lew umie sprowadzić na siebie dobrobyt, szczęście, uznanie. Magia mocy osobistej i własnego blasku. Lew działa przez obecność. Energia się podnosi, robi się jaśniej. Magia sukcesu, prestiżu i ochrony reputacji. Lew chroni swoje imię, status i wizerunek. Magia serca, siła, witalność, odwaga, charyzma. Sercowa energia lwa jest najczystsza i najsilniejsza. Magia tworzenia. Sztuka, talizmany, energiczne dzieła. Lew potrafi tchnąć życie w projekty, pomysły i rytuały. 2. Jaka dziedzina ezoteryki jest idealna dla lwa? Magia słońca. Przyciąganie sukcesu, podnoszenie energii, rytuały w południe, w światło. Magia prestiżu. Przyciąganie szacunku, praca nad aurą i blaskiem osobistym. Magia dobrobytu, złote rytuały. Przyciąganie okazji, manifestacje finansowe. Magia uzdrawiania serca i ciała. Lew rozświetla sobą ludzi. Praca z energią sławy, media, występy, wizerunek, autoprezentacja. Trzeci. Siła sprawcza lwa. Jak działa? Lew działa przez emanację. Moje światło zmienia świat. To nie jest siła agresywna jak u barana. To siła, która sprawia, że rzeczy dzieją się dla niego. Potężna manifestacja. Lew przyciąga to, co podnosi jego wartość: sukcesy, kontakty, pieniądze, uznanie. Największa moc, gdy wierzy w siebie, poczucie własnej wartości. Najsilniejsze narzędzie lwa. Siła rośnie w świetle, słońcu, w centrum uwagi. Gdy lew błyszczy, jego magia błyszczy podwójnie. 4. Co lew powinien robić w magii? Rytuały solarne. Manifestacje. Wzrost energii. Przyciąganie sukcesu, finansów, prestiżu. Magia blasku i charyzmy. Wzmacnianie własnego pola. Oczyszczanie aur na złoto. Magia uzdrawiania serca i energii życiowej. Lew jest naturalnym, energetycznym lekarzem. Talizmany i amulety mocy złote, ogniste, królewskie. Rytuały uznania, widoczności, zwycięstwa. Wszystko, co podnosi status, lew robi najlepiej. 5. W co lew nie powinien wchodzić? Magia skromności, wyciszenia się, ukrywania energii. Lew gaśnie, kiedy ma być cichy i niewidoczny. Magia ciemności i księżycowa lunarna energia jest dla niego za miękka, za emocjonalna. Magia destrukcji cieni i ciężkich energii. Lew jest stworzony dla światła, nie mroku. Magia pokory, samopomniejszania. To niszczy jego aurę i blokuje siłę sprawczą. Rytuały manipulacyjne. Lew działa szczerze, bez ukrywania. Manipulacja odbija mu karmicznie. 6.
Do czego lew naturalnie idzie w ezoteryce? Najczęściej do magii słonecznej, do manifestacji, do pracy z aurą i blaskiem, do magii przyciągania, do rytuałów sukcesu i kariery, do uzdrawiania energią rąk, do talizmanów mocy, do sztuki i rytuałów twórczych.